Jakim był człowiekiem?
Nieocenionym. Krzysztof Garstkowiak dla nas, dla Ośrodka Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck był człowiekiem wyjątkowym i takim go zapamiętamy. Miłym, serdecznym, otwartym, uczynnym, no, ale przede wszystkim był pasjonatem kultury, był zbieraczem, doskonale orientował się w zagadnieniach dotyczących naszego regionu, był kaszubistą, a przez całe lata współpracował przy badaniach archeologicznych prowadzonych na Cyplu Rzucewskim. Dla niego osada łowców fok była jego życiem. Myślę, że te wspomnienia, które są związane z nim, dotyczą tych czysto ludzkich emocji człowieka bliskiego i mądrego. I takim go zapamiętamy.
Był człowiekiem niezwykle skromnym. Zajmował się wszystkim. Wiele zrobił dla gminy, wiele zrobił dla Osłonina, tej wsi, którą ukochał, wiele zrobił dla archeologii tego terenu. Ja go pamiętam jeszcze jako młodego człowieka, wtedy byłam jeszcze też młodą studentką, kiedy odkrywał swoje pierwsze groby na terenie Rumi. Rumi, z której pochodził, Rumi, do której wracał i zawsze wyrażał się o niej sentymentem, ale najbardziej ukochał swoje Osłonino, no i w późniejszych czasach znalazł swoje miejsce w osadzie łowców fok. O tej osadzie łowców fok rozmawiałam z nim już dwadzieścia pięć lat wcześniej, zanim utworzono park kulturowy. To było miejsce jego marzeń i do końca podziwiałam też wtedy, kiedy zaczął chorować, jego desperację. Zajmował się po prostu, mimo ciężkiej choroby, która nie dawała mu spokoju, zajmował się bieżącymi sprawami Osłonina. Też, mimo że się źle czuł, przyjeżdżał do Rzucewa, spotykał się z, ze znajomymi, a jak już nie mógł znieść trudów komunikacyjnych, to zapraszał nas, archeologów, do siebie, do tego pięknego domu w Osłoninie.
Był człowiekiem bardzo dobrym i bardzo koleżeńskim. Znałem go wiele lat jako sołtysa, razem współpracowaliśmy, byliśmy z jednej parafii i wszystko, i mogę tylko bardzo dobrze o nim powiedzieć.
Jakim był człowiekiem?
Krzysiu? Pozytywnie zakręconym i robiącym to, co robił na sto procent, oddawającym siebie całą miłością, sercem i oddaniem.
Krzysztof był, można powiedzieć, wprost wspaniałym człowiekiem. Lub, potrafił wysłuchać, doradzić, więcej robił sam. Bardzo koleżeński, cześć jego pamięci.
U nas w ośrodku osadzie łowców fok pozostanie kanonem forma żartu, którą serwowałeś nam na co dzień. Herbatka po promocyjnej cenie z charakterystycznym gestem. I ten uśmiech tutaj, nad grobem, niech nam pozwoli zrozumieć, że Doświadczenie człowieka w jego sytuacji życiowej jest zawsze ważne wtedy i ma tą moc poznania, kiedy się spotykamy.
Pewno zostawił trwały ślad w naszych sercach, ale także w tym, czym w tej chwili po prostu gmina się może poszczycić, czyli pięknym Osłoninem, wieloma wierszami, wieloma rzeźbami, bo był także twórcą ludowym, ale przede wszystkim po prostu wspomnieniami miłymi wśród wszystkich jego przyjaciół i nie tylko, bo wielu ludziom pomógł. Na pewno wiele ludzi jest wdzięcznych, czyli zostawił wdzięczność w sercach naszych za to, że był z nami, że mieliśmy okazję go poznać, współpracować. Krzysiu, żegnamy przyjaciela.
Dzisiaj mogę powiedzieć, że miałem wielkie szczęście spotkać po swoje, na swojej drodze zawodowej i, i prywatnej Krzysztofa Garstkowiaka, entuzjastę Kaszubszczyzny, tego wszystkiego, co nas otacza. Człowieka, który kochał ludzi, który miał wielką satysfakcję i przyjemność czynić dla nich dobro. Zawsze u niego była pierwsza rzecz to, żeby mieć na uwadze tych wszystkich wokół, dla których został wybrany, ale nie tylko. Zawsze widział drugiego człowieka, jego potrzeby i niesienia jemu pomocy.
Ja Krzysia poznałem trzydzieści lat temu. Wtedy pracowałem w ochronie środowiska, Miejska Służba Ochrony Środowiska, przy naczelniku miasta Władysławowo. Może nawet ponad trzydzieści lat. I wtedy dowiedziałem się, że on również był strażnikiem przyrody. Nie tylko gromadził eksponaty, tworzył muzeum we własnym domu. Ja czasami Krzysiowi zazdrościłem tego urokliwego miejsca, które wybrał. Piękne miejsce, blisko Beki. I tam on też dbał o to środowisko naturalne. Oprowadzał wycieczki. Był wspaniałym kolegą. Będzie nam go brakowało. Wspaniały człowiek. On bardzo mało o sobie mówił. Był bardzo skromnym człowiekiem, ale bardzo życzliwym. Bardzo się przyjaźniliśmy. Dzisiaj żegnamy go. Zbyt szybko, bo mógł jeszcze żyć. sześćdziesiąt siedem lat to nie jest wiek do umierania, ale to Pan Bóg wybiera.
Wyjątkowy człowiek, społecznik, bardzo pracowity, bardzo uczciwy, bardzo rzetelny, a przede wszystkim szczery. I wspominamy go jako dzisiaj jako przyjaciela szkoły, wieloletniego przyjaciela szkoły, przynajmniej przez moje dziewiętnaście lat pracy zawsze był obecny, e, wspomagał szkołę, e, był na uroczystościach szkolnych. Jego obecność bardzo pomagała jako sołtysa miejscowości, która należy do szkoły podstawowej. Będzie nam go bardzo brakowało, jego uśmiechu, jego zachrypniętego głosu, Jego w ogóle obecności. Kiedykolwiek zadzwoniłam, kiedykolwiek potrzebowałem jakiejkolwiek pomocy, zawsze mówił, nie ma sprawy, pani dyrektor, załatwimy, to się da, zrobimy, więc był wyjątkowy, był dla prawdy, dla ludzi, był bardzo otwarty i bardzo szczerym, dobrym człowiekiem.
Był człowiekiem znającym nasz region, szperającym, szukającym, dociekającym do istoty rzeczy. Ale był także człowiekiem, który stał za uratowaniem krzyża na Bece. To, że on stoi tam nadal, jest jego zasługą. I o tym pamiętajmy. Ten krzyż w jego życiu i w naszym życiu niech znaczy życie wieczne.